No, no i dobra. No i dobra. Na razie powolutku, ale do przodu, więc nie ma co raczej narzekać. Fakt faktem, brakuje nam prądu i trzeba byłoby się zająć tak, gener- generatorami słonecznymi. Zdecydowanie, nie, zdecydowanie by to się przydało. Nie byłby to zły plan. Tylko gdzie się tymi generatorami, gdzie je postawimy tak de facto? Może gdzieś tutaj w okolicy tego. Wydaje się to raczej zły pomysł. Postawimy na razie dwa generatory i potrzebujemy jeszcze baterię. Jedną i drugą baterię postawimy tutaj. I poprowadzimy ogólnie murami poprowadzimy prąd. Tak pokrótce. No i dobra, budowa dalej trwa. Husarka, czemu ty nic nie robisz? Husarka nie może budować, bo... A, nie. Nie może też ścinać drzew. No zajebiście. Zajebiście. Ale czemu nie ścina? No właśnie, ej, to wszyscy wszystko robią. Przepraszam bardzo. Wszyscy robią wszystko, bo to się inaczej będzie trochę trwało. Chociaż czuję, że powinienem troszeczkę zastanowić się nad tym, kto co robi, ale to wszystko w swoim czasie póki co. No, ścinaj drzewa, ścinaj, bo potrzebujemy drewna ogólnie rzecz biorąc. Mamy straszne problemy surowcowe, jeżeli o to chodzi. Kibelek zrób. No kibelka póki co nie trzeba ogólnie. Chociaż widziałem, dzisiaj widziałem moda, jakiś tam jakiś mod widziałem na forum Rimworlda, że no wiadomo jaki mod i czego dotyczył, jeżeli mówimy o kibelku. No coś takiego było. Było coś takiego. Czy widziałem grę Eden Star? Widziałem, nie interesuje mnie. Jeżeli o to chodzi. Eee, dobra, no i tutaj w końcu ktoś się zajmuje ścinką drewna, więc zawsze tego trochę drewna będzie. Czemu Dorian nie kopie? A, Dorian kopie, znaczy kopie. <laughs> Ścina drewno, dobra, więc w sumie jest dobrze. Zajmijmy się z wytarganiem z naszych tutaj okolic kamienia też. Niech ktoś się tym zaraz zajmie. Gówniany mod. No można tak powiedzieć, można powiedzieć, można i tak powiedzieć. No, e, teraz tak, potrzebujemy tak, lampa, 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 a dodatkowo prąd.
No i potrzebujemy, i zaraz prawdopodobnie w następny dzień, już na, na trzeci dzień zakończymy rozbudowę całości. Może jakaś obrona. No, może najpierw zajmijmy się najbardziej podstawowymi potrzebami, a potem obroną. Powiem tak. Są aktualnie ważniejsze rzeczy niż obrona, tylko czemu oni nie pracują? Ja przepraszam bardzo. A, bo oni zaraz, bo oni... Właśnie, oni medytują, bo teraz w tym najnowszym update'cie właśnie został dodany cały nowy, całe nowe takie statystyki naszego pożywienia, nastroju ogólnego, znaczy to było wcześniej, tak, odpoczynku, ale teraz joy, czyli zadowolenie. I medytacja ponoć to poprawia ogólnie, jest cała masa innych rzeczy, nie? Więc ogólnie no, na początku zaczynają się medytacją, a potem zajmują się resztą. I zaraz, gdzieś tu w ogóle było właśnie timetable, czyli to jak... Właśnie, właśnie, właśnie. Widzę, w czym problem. Oni mają tu rozkład całego dnia i nie ma tutaj pracy pokazanej, ogólnie rzecz biorąc, więc teraz tak, cały dzień niech pracują i niech w ogóle nie śpią. <laughs> Dobra, na przyjemności damy im godzinkę przed pracą i godzinkę po pracy. I mniej więcej wygląda tak, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem godzin snu, snu aż, dwie godziny odpoczynku i czternaście godzin zapierdzielu. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. No i teraz przynajmniej nie będą się głupotami zajmować. No i teraz głupotami się nie będą zajmować, jest tyle dobrego. Co ciekawe, już nam się zaczynają w końcu zapełniać baterie, więc przynajmniej na razie coś tam prądu będziemy mieć na początek. Na początku dużo tego prądu też nie potrzebujemy, więc tutaj raczej nie ma co się przejmować. Dajmy teraz tak, dajmy zlecenie na proste danie, które będzie wykonywane w nieskończoność i tak samo trzeba dodać, żeby rzeźnik miał co robić. Kto tam będzie zajmował się rzeźnikiem, niech tam robi i tak, i tak czy siak. Możemy w ogóle zarządzić, żeby trochę popolowali na okoliczne zwierzątka. Nie wiem, kto to będzie robił, ale ktoś będzie prędzej czy później... O! Dorion zajął się polowaniem i ładnie już widzę ustrzelił. Teraz Eragon zajął się polowaniem też. Bardzo ładnie. Bardzo mi to cieszy. Cieszyłbym, cieszyłbym jeszcze bardziej, gdyby ktoś się zajął właśnie gotowaniem, no ale na razie nie będziemy zbyt dużo wymagać. O Jezus. Husarka zajęła się ustrzeliwaniem żółwia. A żu-, uszkodzić żółwia to nie jest prosta sprawa, od razu powiem. O, widzę, Eragon bardzo ładnie się zajął rzeźniczeniem, co mnie bardzo cieszy. Dajmy lampę do środka tutaj, bo trochę ciemno i nie powiem gdzie. W wiadomej części, wiadomo.
No i dobra. Potrzebujemy lodówki. Świetną rzeczą, która została dodana w Alfie osiem albo dziewięć, już teraz nie pamiętam, w której dokładnie Alfie, jest właśnie... O, jest właśnie... Są lodówki. Lodówka to jest świetna sprawa ogólnie. Zastanawiam się, czy nie zrobić jednak bardziej tutaj lodówki. Tutaj lodówka ma więcej sensu. Więc lodówkę zróbmy z... W sumie nie mamy zbytnio z czego zrobić. Taką lodóweczkę. O! To będzie nasza lodówka. Przy okazji wyłożymy ją o, betonem. A co? Włożymy tutaj betonem wszystko. Póki co. Chociaż dobra, może w sumie włożenie do tego wszystkiego betonem jest bez sensu. Wydaje mi się. Włożenie tego betonu jest trochę głupie, ale mamy całą zakładkę temperaturę i mamy zakładkę ochładzacza, czy, czy czego tam. I tutaj możemy takie coś postawić i to teraz będzie tutaj, to zostanie zbudowane i będzie już gotowe samo pomieszczenie. Gdy będzie gotowe samo pomieszczenie, to ten pokój będzie ogólnie ochładzany. I będzie możliwość przetrzymywania dużej żywności, żeby ona się nie psuła. Możemy dać ogólnie też kafelki w sumie w teorii tutaj, nie? Tylko kafelki to niestety trochę stali zjadają, no ale... No co zrobisz, Bożenko, no co zrobisz? Nic nie zrobisz, nic nie zrobisz. Dobra, mam tutaj po, w ogóle pokopać trochę żelaza, czy tam jak to woli stali. Bo aktualnie niezbyt dobrze stoimy z tą stalą, więc warto byłoby się nią zainteresować. O, no wiem, że ktoś prędzej czy później zajmie się tą stalą. Byłbym bardzo happy z tego powodu. No, nadal aktualnie jest trochę słabo z tymi surowcami, niestety. Ale to prędzej czy później się skończy, tylko musimy no niestety troszeczkę tutaj po, po, podziałać, powiedzmy, powiedzmy w ten sposób. No Eragon, ty mi tu nie medytuj. O, możemy nazwać. Nazwijmy nasze miasto Rondyn. W sumie nic takiego wybitnego, <laughs> ale sen-, wartość sentymentalna jest. Wartość sentymentalna jak, napra-, jak najbardziej to się aktualnie znajduje. Wcale nie taka mała. E, tak, i tu przy okazji możemy wyznaczyć strefę do przechowywania żywności.
Tak, niech tu będzie przechowywane mięso, ogólnie zwłoki zwierząt, czyli de facto mięso zwierząt i pożywienie. Super. Przy okazji może ewentualnie wrzućmy tutaj, żeby było przechowywane także organy. Jakbyśmy chcieli na przykład kiedyś zrobić jakąś transplantację. No i tutaj będzie żywność przechowywana. Z tym, że tak jak mówiłem, możemy postawić drewniany, nie możemy postawić drewnianego stołu, bo nie mamy drewna. Musimy komuś wyznaczyć, żeby zajął się czopaniem drewna. Trochę słabo stoimy z drewnem. Trzeba będzie w ogóle zaraz zrobić priorytetyzację naszych, naszych zadań, ale to za chwilę. Więc oni aktualnie tak czy siak mają co robić. Zaraz. Eragon zajmuje się targaniem stali. Dorion też zajmuje się targaniem stali. Bardzo dobrze. Bardzo mnie to cieszy. Tylko widzę, że wentylatora, czy jak to nazwać, ochładzacza nadal nie ma komu zrobić aktualnie. O, Eragon w końcu zajął się produkcją ochładzacza. W ogóle jak tutaj z prądem stoimy? Trzeba byłoby jeszcze takie coś walnąć. No i dobra. Co oni tu robią? Co, co niesie? Dorion niesie stal, Husarka niesie mm, pożywienie, a Eragon kopie. Całkiem okej. O, tu jakaś w ogóle stal jest. Znikąd praktycznie, nie wiem skąd. Dorion mógłby albo Husarka zająć się targaniem tej stali. Dobrze, bardzo dobrze. Niech oni tu kopią. Bardzo mnie cieszy ich zaangażowanie. Czuję się z nich naprawdę dumny. A jakaś paczka nieznajomych do nas przybyła. Więc to nasi, nasi ani przyjaciele, ani nasi wrogowie, to są neutralne ogólne postacie. Sprywatyzuj to wszystko, niech niewidzialna ręka wolnego rynku buduje ci bazę. <laughs> Tak to w sumie ostatecznie wygląda, można by rzec. A, właśnie, bo tam nic przeoczyłem wasze wypowiedzi na temat sześćdziesięciu F P S ów, jak wam to ogólnie działa? Mam nadzieję, że śmiga. Jako tako. Mam nadzieję, że to ogólnie jako tako wam śmiga. I wygląda. Dobra, zróbmy tu jeszcze dróżkę. I tutaj. Dobra, zająłby się ktoś wycinką drewna. Na przykład Dorion. Dobrze śmiga. No to czuję się niezwykle ucieszony, że wam to dobrze śmiga w sześćdziesięciu F P S-ach.
Najbardziej w sumie obawiałem się o... No i de facto boję się o bitrate, czy nie jest za niski na tego typu, tego typu rzeczy, ale chyba wydaje się, że chyba nie. Chyba dobrze śmiga. Czemu tutaj nadal nie ma w ogóle żadnej lampy? Ja się pytam, czemu tu żadnej lampy nie ma? No i teraz mamy, e, mamy tak, mamy miejsce do przechowywania rzeczy. W ogóle to trzeba byłoby zabrać te śmieci stąd. I mamy ochładzacz. Możemy na tym ochładzaczu ustawić niższą temperaturę. Tu już widzicie, jak mamy, jak spada nam temperatura. Więc dam na minus, minus pięć. Będzie taka optymalna temperatura, żeby to się nie psuło ogólnie. Na razie, jak sami widzicie, nasze pożywienie może się psuć. Zepsuje się w ciągu trzech dni, ponieważ nie jest, nie, nie ma, nie jest aktualnie mrożone. Ale powoli temperatura tutaj nam spada, temperatura za pomocą właśnie tego ochładzacza, tej lodówy. Więc aktualnie na zewnątrz, jak sami widzicie w prawym, nie wiem, czy to widzicie, ale w, na prawo tu macie ogólnie temperaturę podaną. Więc na zewnątrz jest dwadzieścia jeden stopni, w środku robi się już minus jeden stopień. O! A to oznacza, że zaraz nasze pożywienie w ogóle, widzicie, w ogóle się nie jest zamrożone, w ogóle się nie psuje. To jest ogólnie świetna, świetna rzecz. Dobra, co w ogóle nasi miłośnicy robią, się pytam. A, zajmują się kopaniem, no to w sumie dobrze. Ale w sumie nie, nie, za dużo tutaj nie kopali, bo w sumie nie ma czasu, żeby tyle kopali. Nie ma czasu na takie głupie dyrdymały. W sumie to możemy już anulować tu robotę. Dobra, niech tu zbiorą trochę tego żelaza. I będzie dobrze. Maciek, mówisz, że ci na tysiąc osiemdziesiąt p tnie. No tnie ci, bo podejrzewam dlatego, że działam w tysiąc osiemdziesiąt p i sześćdziesięciu klatkach, więc to może być tego tak naprawdę powód. To może być tak naprawdę tego powód. Dobra, jak już idziecie sobie stąd, to zabierzcie może ze sobą e, stal, co? Zabierzcie trochę tej stali. O, wiewiórka oszalała. Tylko nie wiem, która, więc... No i dobra. I wszystko jest ok. Tu mamy minus pięć stopni temperaturę. Nic się nie psuje. O, wiewiórka próbuje nam zniszczyć, <laughs> próbuje nas zabić. Teraz to miał w ogóle tą strzelbę. Dorion miał strze- strzelbę. Dorion, chodź tutaj, musisz zabić wiewiórkę. No zabijcie tą. Jezus Maria.
Dobra, zabiliście tą wiewiórkę, bo coś mnie zaraz trafi. Ktoś chyba oberwał. Dorian oberwał od wiewiórki. I Eragon też oberwał, ale to raczej nic strasznego tu się nie stało. Damy jedno łóżko medyczne. Boże, wiewiórka nas poobdzierała. Koniec świata. Oh, koniec świata. Dobra, zajmijmy się jeszcze Dorionem. E, Eragonem, przepraszam. Żeby żadnemu tu się tam zakażenie nie wdało. Bo to byłaby wtedy bardzo przykra nowina. Dobra, wyłączmy. No i dobra, wszyscy wyzdrowiali. A nikomu nic się nie stało, jest dobrze. Tak, teraz wszyscy zachorują na wiewiórzycę i zagryzą, <laughs> zagryzą się nawzajem. Tak. Właśnie tak, potrzebujemy w ogóle tak. E, potrzebujemy tego, żeby móc handlować. I potrzebujemy tego. Właśnie, to potrzebujemy nowego pokoju w sumie de facto. Eee, <laughs> hmm, hmm, hmm. Dobra, tak. I tak, konsola do porozumienia się z, z obcymi istotami. No, dobra. No i wygląda to całkiem konkretnie. U, F P S-y w ogóle nam siadają. <laughs> trzydzieści, dwadzieścia pięć F P S-ów miałem przez chwilę aktualnie. Przez to przyspieszyłem czas. Maciek, nie wiem, czemu ci źle działa. Boże, skąd ja mam wiedzieć, czemu ci słabo działa Gaming Live? No nie wiem, no. Pamiętaj, że ja teraz streamuję w tysiąc osiemdziesiąt p i sześćdziesięciu klatkach na sekundę, więc z powodów może być pieldyrial, naprawdę. Że innym dobrze działa, znaczy, że problem jest po twojej stronie i tyle, no. Mogę powiedzieć. Dobra, ktoś mógłby się zająć w ogóle transportowaniem tych śmieci stąd. O, jakiś wędrownik do nas przybył. Gaston z, z kolonii po prostu. Ciekawe. Czy mamy jakąś frakcję kolonię? Nie ma żadnej frakcji. Zaraz. Villager z kolonii. Żadnej tu kolonii nie widzę. Moglibyśmy go przechwycić w sumie w teorii. Szczególnie, że on jest dobry z roślinek kopania.
Moglibyśmy go przechwycić. Hmm. Spróbujmy go przechwycić. Damy tutaj ten pokój dla więźniów. I spróbujmy aresto- aresztować Garota. Jak to nie ma... No. Uuu. Nie dał się aresztować po prostu. Uciekaj, Dorion! Uciekaj! Zaraz Dorion nam padnie, będzie wesoło. Uciekaj, Dorion! Uciekaj! O! Stoi w miejscu. Czemu stoi w miejscu? Bo trochę oberwał, podejrzewam. O, headshot, Boże. Hmm. Żyje? Żyje. Dobra. Hmm. Hmm. Ciekawe. Ciekawe. Dobra, niesiemy go. Super. Kto w ogóle ma najwyższego skilla medycznego? Hmm. Dorion, który oberwał. Super. Hmm. Można i tak. No, więc teraz tak, on jest naszym więźniem i tak, dałem mu, żeby była z nim... O, próba rekrutacji i że może dostawać medycynę. Najpierw zajmijmy się Gastonem może, bo on chyba troszeczkę oberwał, podejrzewam. I może tego nie przeżyć. Czuję, że oberwał w R I B, czyli co? Co to było R I B? On był, nie, on nie był po mojej stronie. Z nim było coś nie tak. Nie do końca jeszcze jestem pewien co tylko. Dobra, bandażujemy go.
Dobra, Eragon, zajmij się jeszcze... Hmm. O, no brawo, ale nic mu się nie stało. A, husarka się zajęła jego zajęcie się nim. Okej, super. No i dobra, Gaston ma już gdzie tutaj żyć sobie. Przydałoby nam się więcej sypialni. Tak de facto. Będzie trzy na trzy. Albo nie. Co tam? Jakiś handlarz przybył. Sprawdźmy, co ten handlarz ma nam do aut. To jest handlarz tych, handlarz surowcami. Czyli tak de facto dużo nie będzie miał. Jakieś tam surowce, nie surowce, jedzenie. W sumie to nic by nam się aktualnie mogło przydać. Ma też medycynę, ale medycynę ma drogo, więc w sumie słaba opcja. O. Pięknie. Dobra. Oni tu ładnie nam budują. Po co więcej sypialni? Przydadzą się na później. Ogólnie Gaston trochę oberwał, ale raczej mu nic złego się... Tylko co to było rib? Jaka kończyna? Rib, rib, rib. Strzaskana koń... Strza... Co to było rib? Ja się sobie przypomnę. Muszę aż normalnie tłumaczę odpalić, bo jestem głupi i nie pamiętam. Żebro!